Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. A w dzisiejszym odcinku ozdobimy sobie nasze przepiękne drzewko świąteczne ponad dwadzieścia razy, żeby zdobyć nowego huge peta, który jest naprawdę drogi. Więc mam nadzieję, że mi się dzisiaj to uda, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. Ja już na start, widzowie, tutaj nie będę wam przedłużał, bo musimy naprawdę dzisiaj zrobić drzewko dwadzieścia trzy razy, taki jest mój cel. Czyli potrzebuję ponad pięciuset ornamentów. Czy mam tyle? Jak widzicie, mam na pewno na dwadzieścia takich drzewek zrobienie. I teraz tak, jak zdobyć te ornamenty? Cały czas ludzie pytają, chociaż ten event jest już bardzo długo, ale wytłumaczę wam. Takie Gingerbread Caty oraz takie Festive Dragony lecą wam z dropu z ostatniej mapy. Wystarczy, że jesteście A F K. Rudolph Ornament oraz Frost Axolotl Ornament zdobywacie, widzowie, z nowych Snowflake Giftów. W sumie nie nowych, bo one już mają ponad tydzień. Po prostu otwieracie i macie szansę, że w środku będą te ornamenty. A Snow Globe Ornament dostajecie, widzowie, za wrzucanie, o ile się nie mylę. Nie wiem, czy tylko huge, no ale na pewno huge petów, już wam pokazuję gdzie. Dokładnie do Huge for Lucka tego tutaj, jak wrzucacie huge, dostajecie takie ornamenty. Nie jestem pewien, ale jest też chyba szansa, jeżeli wrzucacie tutaj pety na przykład, do tego oto Titanic prezentu. Więc w taki sposób dostajecie te wszystkie ornamenty, no i z nich ulepszacie wasze drzewko na maksymalny poziom, jaki możecie, i staracie się zdobyć huge'a. Ogólnie już mam zrobiony dwudziesty siódmy rebirth, ponieważ nie chciałem wam tutaj zamulać, bo na początku słabe są procenty na trafienie huge'a, ja na przykład jeszcze nie trafiłem, a od dwudziestego szóstego rebirtha już wam pokazuję, jakie są prezenty. Uwaga, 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 tak, bo to jest ogólnie maksymalny boost, czyli pięć procent szans na huge peta. Zwykły warto około pięćset milionów, golden tak naprawdę jest jakieś półtorej biliona, no i rainbow pewnie jakieś cztery i pół biliona i w niego najbardziej się celujemy, rainbowa. W ostatnim drzewku z ostatniego update'u udało mi się trzy takie huge zdobyć, tylko one były wtedy troszeczkę inne, bo to były dragony. Dzisiaj mamy lit octopusy i mam nadzieję, że trafimy serię dzisiaj rainbowa, więc lecimy z pierwszym drzewkiem, zobaczmy, co tutaj dostaniemy. Patrzcie w ogóle, co tutaj leci, bo lecą fajne itemy typu gifty, no książeczki, no to może tak się nie cieszę, ale mamy szansę również na chest spella i tak dalej. Dobra, dwudziesty ósmy rebirth. No, troszkę nam zajmie robienie tego drzewka, troszkę tutaj zajmie, więc let's go, kolejne. Fajnie, że można od razu wszystkie naraz tutaj wrzucić. I lecimy, kolejne podejście. No liczę dzisiaj na dwa huge, let's go, proszę cię tu, panie Prestonie, daj jajuszko, bo będzie trochę beka ze mnie, jak nie trafię huge'a. Bo jednak niektórzy z moich widzów no robili na dosłownie trzecim, czwartym drzewku tu huge'a. A ja no jak widzicie, Bambik drowerku, trzydziesty rebirth i co? Nic nie ma, nic nie ma, nawet jeden huge mu jeszcze nie poleciał. Więc Preston, daj no coś tu fajnego, żeby beka ze mnie na odcinku nie była. Takie dwa huge'iki, szczerze, dwa huge'iki, ponieważ no takie zrobienie drzewka jest dosyć drogie. Nie chodzi mi już nawet o wrzucanie tych huge'y, bo i tak robię z tego osobny opening.
Ale, no, widzowie, te Frosted Axolotle są na pewno drogie, bo musicie otwierać gifty, ja na te gifty wydałem obecnie bilion. Więc takie dwa normalne huge jako tako mi to zwrócą. Albo przynajmniej jeden golden, więc lecimy kolejne podejście do drzewka. Lecimy, gościu! Dawaj, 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 dawaj. Aha, i nic nie dostałem. Trzecie drzewko zrobione, albo czwarte i jeszcze póki co nic nie dostaliśmy. No, zapowiada się dosyć kiepsko, aczkolwiek to jest dopiero początek, prawda? Tak naprawdę no mamy pięć procent, jak zrobimy dwadzieścia razy takie drzewko, no to wychodzi nam sto procent szans na huge'a jednego chociaż. Zobaczmy, czy to w praktyce będzie miało takie same przeliczenie. Uwaga, kolejne drzewko i znowu nic nie mamy. Jest kiepsko, jest kiepsko, trzydziesty drugi rebirth w drowerku. Wcześniej ty już w trzydziestym drugim rebirthie, powiem ci, że miałeś już na pewno huge'a. Tak, bo ja ogólnie na ostatnim drzewku miałem ogólnie łącznie pięćdziesiąt rebirthów i udało mi się zrobić trzy huge wtedy. No, miejmy nadzieję, że dzisiaj do pięćdziesiątego też zrobię trzy huge. Beka będzie, jak będę miał pięćdziesiąty rebirth i zero huge, no wtedy to ja sam z siebie nie wytrzymam z beki. Dobra, kolejne podejście, czy będzie coś, czy będzie jajuszko? Nie ma jajuszka. trzydziesty trzeci rebirth, my dalej nic nie mamy, nawet pierwszego zwykłego huge'a. Oj, czyżby znerfili jakoś te drzewko? Nie no, procenty są te same z tego co wiem. Tych huge dosyć sporo dropi, bo jest ich dwieście sześćdziesiąt pięć. Dobra, miejmy nadzieję, że tym razem coś siądzie. Proszę cię, no Prestoniku, co ty tutaj mi robisz? Daj no coś dobrego, halo! trzydziesty czwarty rebirth, ej, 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 co to ma być? Proszę oddać moje szczęście, proszę dać mi tutaj laka. Widzowie, dajcie łapkę w górę. Każda łapka, pamiętajcie, jeden procent więcej do szczęścia. I w ogóle coś, co miałem wam powiedzieć, fajne itemy to jest również tutaj chest spell, no tsunami, a reszta no to tak średniawka po prostu, średniawka to nawet nie ma co gadać. No i te gifty też są spoko, prawda? Gifty też są spoko, jeżeli polecam wam w dużej ilości. I dobra, lecimy kolejne podejście, kolejne podejście, może tym razem udane, zobaczmy czy Octopus. Ej, dobra, beka serio będzie ze mnie, jeżeli ja serio dzisiaj to huge'a nie trafię. Ja szczerze obstawiałem, że no z pierwszych trzech rebirthów trafimy i potem kolejnego i kolejnego, a obecnie ja liczę chociaż na jednego. Tak, serio, ja liczę chociaż na jednego obecnie. Zobaczmy, czy tym razem będzie jajuszko. Proszę cię, Prestoniku. Nie ma huge peta dalej, czajcie to? Mi się już powoli kończą ornamenty, zostało jeszcze z dziesięć podejść tak naprawdę. No, nawet ponad dziesięć, dwanaście dokładnie, o ile się nie pomyliłem w obliczeniach, a obecnie nic nie dostajemy. Więc no, albo się teraz zacznie tutaj zwracać ten opening, albo faktycznie będę no na minus, bardzo na minus, ultra na minus. Bo tak jak mówiłem, na to drzewko w samych giftach wydałem na spokojnie bilion, na spokojnie. Plus no jak licząc huge, no to cztery biliony. Tak, bo na huge w ostatnim odcinku wydałem trzy biliony, więc takie drzewko tak realnie kosztowało mi cztery biliony gemów. Lecimy dalej, nie poddajemy się. Zobaczmy, czy ten opening jako tako nam coś da tutaj.
I książeczki do mojej kolekcji, fajnie, fajnie, cieszę się z książek, to nie jest tak, że mam ich miliony i mi są niepotrzebne, wcale. trzydziesty ósmy rebirth, jest kiepsko, już niecałe dziesięć prób nam zostało, teraz to już nawet nie liczę na normala. Jeżeli mają być normale, to dwa minimum, jeden golden musi wylecieć na pewno, albo rainbow, rainbow bym się giga cieszył. <laughs> Beka będzie jak drowerku, ty sobie takie życzenia tutaj składasz, a nic nie dostaniesz i tak. Dobra, lecimy, no długo się ładowało to drzewo, więc liczyłem, że coś było. Ale no niestety, widzowie, jest kiepścizna, jest mega słabo. Już nawet mniej niż dziesięć drzewek nam zostało. Ej, naprawdę, jak ja do pięćdziesiątego nie zrobię, to już widzę, jak jeden z moich widzów będzie się ze mnie śmiał, bo ja się z niego śmiałem, że no nie udało mi się zdobyć huge'a chyba tam do trzydziestego rebirtha, coś takiego. No mi obecnie do czterdziestego się jeszcze nie udało, więc on już na pewno ma bekę z tego odcinka. Pozdrawiam gaming. Lecimy kolejne podejście, ja się nie poddaję, ja tutaj mam wiarę, poleci Rainbow, będę szczęśliwy, panie Prestonie, poleci normal, też będę szczęśliwy, daj cokolwiek. Ja nie wiem, ja mam wyłączonego huge'a, w ogóle dostawanie huge'a jest tu wyłączony, czy o co tu chodzi? No nie wiem, wam powiem, nie wiem, wiem, że mi się kończą ornamenty na pewno. I jest to bardzo bolesne, że się kończą ornamenty, ponieważ no, no nic nie mamy po prostu, nic nie mamy. Naprawdę, ja nie wiem, czy ten odcinek nawet stawię, jeżeli nie będzie huge'a. Ej, no co to ma być? Ej, dobra. Czy te drzewko jest skamerskie oficjalnie? Naprawdę, no czterdzieści dwa rebirfy. sto procent szans na huge'a dzisiaj mamy tak naprawdę. I przypominam, do tych czterdziestu dwóch rebirfów ani razu nie wyleciał mi huge pet. Wcześniej też nie wyleciał poza odcinkiem. Więc otwieramy dalej, no z wiarą na to, że będzie ten huge zaraz tutaj. I dobra, powiem szczerze, no jestem totalnie załamany obecnie. Ja nie wiem, kiedy ten huge pet wyleci. Ej, ornamenty nam się kończą, cztery ostatnie podejścia zostały. Widzowie, błagam was, trzymajcie kciuki za mnie. pięć procent jest to naprawdę bardzo dużo, zwłaszcza że robimy to drzewko dwadzieścia razy. To już jest wtedy sto procent szans na huge'a. A Drover i tak nawet jak ma sto procent, to i tak nic nie dostanie. No zobaczmy, czy tym razem, niestety dalej nic nie mamy. Ostatnie trzy podejścia. Ej, dobra, ja jestem totalnie zaskoczony. Ja trzy huge liczyłem minimum, takie dwa to jest najmniej, najmniej. A nawet jednego nie dostanę, będzie na serio ze mnie ultra beka. Uwaga, lecymy kolejne podejście. Ostatnie trzy nam już zostały, w sumie dwa, bo te już mija właśnie. I czy jest huge pet? Nie ma huge peta. Ej, dobra, ostatnie dwa podejścia zostały, ja nie wiem, co tu się dzieje. Zaraz pięćdziesiąt rebirthów. Przypomnę, w ostatnim update'cie na pięćdziesiąt rebirthów miałem trzy huge. Teraz będę miał prawdopodobnie zero. Uwaga, przedostatnie, tutaj zrobienie, udekorowanie drzewka. Podskoczmy sobie, może taktyka podskakiwania odda, zobaczmy. Czy wyleci nam chociaż jeden huge pet? Ej, nie, dobra, już widzę, że go nie ma. Dobra, nie, to jest beka ze mnie. Dobra, ja powiem tak, Preston robi sobie ostatnie ze mnie bekę. W tym update'cie, nie licząc pierwszego dnia, gdzie dropnęliśmy Titanica I C Phoenixa, to cały czas jestem codziennie na minus, ale dobra, ładujemy ostatnie ornamenty, żeby nie było.
Ostatnia szansa, Preston. Ostatnia szansa, żebyś dał coś ciekawego. Czy będzie mi w ogóle stać, żeby jeszcze jeden chociaż tutaj zrobić ornament? Nie wiem. Póki co otwórzmy sobie. Nie ma co gadać. Albo się uda, albo nie uda po prostu. Let's go. Ostatnie podejście i oficjalnie dwadzieścia rebirthów i nie ma huge'a. Nie, dobra, to już na pewno są żarty ze mnie strojone. sto procent są ze mnie żarty strojone. czterdzieści siedem rebirthów. Ja muszę dozbierać sobie ornamenty, widzowie. Ja muszę do pięćdziesięciu dobić. Ile potrzebuję, widzowie? Ciężka matematyka. dwadzieścia sześć razy trzy. O ile się nie pomyliłem, to jest siedemdziesiąt osiem takich Frosted Axolotl ornamentów. Wiecie co? Idę szybko dozbierać. No i witam was ponownie, ja sobie dozbierałem moje ornamenty i chciałem wam pokazać porównanie, jak wygląda moje drzewko w porównaniu do innych. No cztery rebirthy, trzy rebirthy, no ludzie ich nie robią, tylko ja jestem inny i robię te rebirthy. Nie wiem po co tracę te gemy, ale okej. Ostatnie trzy szanse, jeżeli nie, to naprawdę widzowie możecie ze mnie cisnąć na maksa bekę. Tylko teraz tak, czemu nie mam Rudolf ornamentów? Halo, halo, co tu się wydarzyło? Czy ja źle dozbierałem? Dobra, robimy przedostatnie, w sensie przed, przedostatnie drzewko, zobaczmy, czy dostaniemy huge'a, może tu widz doda szczęście. Uwaga, let's go, Preston! <laughs> Nie, ostatnie dwie szanse i będziecie mogli mieć ze mnie na maksa bekę, przysięgam. I czuję, że mi braknie giftów, więc będę musiał iść na trading trochę dozbierać, ale zobaczymy. Uwaga, let's go, kolejne podejście, let's go, come on, come on. Przedostatnia szansa. Uwaga, albo będzie, albo nie będzie. Sprawdźmy, czy będzie huge'ik. No jeden huge, czy to jest tak dużo? Dobra, golden, mamy goldena. Mamy goldena, mamy goldena, mamy goldena. Uwaga, let's go, jest golden, jest wreszcie golden. Udało się. Mamy go. Mamy Huge Lead Octopus Golden, dobra. Aż kamerkę mi wywaliło człowieku z wrażenia. czterdziesty dziewiąty rebirth, dopiero zdobyłem Golden Huge'a. Mamy go. I czy stać mi jeszcze na jedno drzewko? Dosłownie braknie mi paru ornamentów, ale zrobimy je sobie, zrobimy jeszcze je sobie. Uwaga, pokażę wam, jak on wygląda w końcu. Ej, aż mi serce zaczęło walić, wam powiem. Ile on jest warty? Dwa biliony, no realnie pewnie sprzedam go za jakiś bilion, może półtorej, ale wygląda ładnie, serio, wygląda ziomo kozacko. Patrzcie, jak on się prezentuje z bliska. No jest pan kolega tutaj cudowny. W wersji normal również jest przepiękny. I też taka mała poprawka ode mnie, te i oto te ornamenty dostajecie z dropienia na ostatnim mapie Breakablesów, po prostu niszczenia ich. Ten i ten z giftów, a ten z wrzucania tych huge, bo tutaj zauważyłem, że ja teraz otwieram gifty, a to leci po prostu z dropu, więc muszę chwilę nazbierać, żeby uzbierać takich siedem Rudolfów. Witam, witam, dorzucam oczywiście te ornamenty i powiem wam, że Preston je strasznie znerfił. Jak wcześniej na przykład dziesięć takich dropiło w minutę, to teraz musiałem stać czterdzieści minut, żeby takich siedem nadropić, więc no...
Nie wiem, czy jest coś popsute, czy znerfione, ale oficjalnie ostatnia szansa na dzisiejszym odcinku, czy będzie jeszcze jeden huge'ek. pięćdziesiąty rebirth, daj tak no, Preston na, wiesz, na zakończenie coś fajnego, proszę. Co ty na to? No dobra, no już nie będę narzekał, mamy Golden Huge'a. Niby wartość dwa biliony, ale realnie on jest pewnie warty z jeden dwa biliona. Ale i tak jestem zadowolony. Może jestem na minus, ale jest huge'ik na odcinku, czyli widzowie nie będą mieli ze mnie beki, to jest najważniejsze. No i w takim uśmiechniętym nastroju można skończyć dzisiejszy odcinek. Ale zanim skończymy, zróbmy sobie jakiś konkurs. Mianowicie rozdajmy jakiś huge snowflake do minusy. I zróbmy tak, każdy z łapek pod tym odcinkiem to jeden huge więcej dla was, czyli tysiąc łapek, dziesięć huge do wygrania. Tapujcie w te łapki, zobaczymy, ile dacie radę wbić. I jeszcze na ekranie teraz macie zwycięstwo ostatniego losowania. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody zostały wysłane do waszych mailboxów. A póki co to na tyle. Dzięki serdecznie jeszcze raz za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie oglądacie. Ja zmykam i słyszymy się w następnym odcinku. Siemanu!